Dzień dobry! Chłodnik jest zupą, która idealnie nadaje się na upały. Przed nami upały, a mamy świeże warzywa. Zobaczcie, jak przygotować chłodnik. Co będzie potrzebne? Przede wszystkim botwinka, bo to jest podstawa tej zupy, czyli buraki, łodygi i liście. Ja tutaj mam, zobaczcie, dodatkowo jeszcze buraki, to są takie malutkie buraczki, może być też jeden większy. Do tego łyżka bądź dwie łyżki octu jabłkowego, pęczek koperku, pięć sześć świeżych ogórków gruntowych i dwa ząbki czosnku. Do tej zupy, bo podstawą tej zupy jest jeszcze maślanka, potrzebujemy około litra, półtora litra tej maślanki. Ja tutaj mam litr dwieście. Do doprawienia cukier, sól. Zupę będę podawać z jajkami ugotowanymi na twardo. Akcesoria, które się przydadzą, no to przede wszystkim deska, nóż, chochelka, tarka i ja nie mam odwagi tej zupy zrobić bez rękawiczek, bo jednak będziemy te buraki kroić i jakiegoś fartuszka. Bardzo Wam polecam. No i oczywiście garnek, w którym tę zupę przygotuję. Zaczynam od ugotowania jajek na twardo. Jajka włożyłam do zimnej wody, zalałam wodą i ja mam takie urządzenie, które mi pokazuje, w jakim stanie są moje jajka, czy one są średnie, twarde czy miękkie. Wkładam je razem z jajkami. Jeżeli nie macie czegoś takiego, jajka powinny się gotować około pięciu minut od momentu zagotowania. Takie jajka, które już są ugotowane, polecam Wam, wyjmijcie z gorącej wody i wsadźcie natychmiast do wody zimnej. Spowoduje to, że będzie łatwiej je obrać ze skorupki. Ona, ta skorupka będzie ładnie odchodzić. Maślankę chowam do lodówki. Jak widzicie, jestem uzbrojona, odporna w tej chwili na sok z buraka. Zaczynam od pokrojenia botwinki. Ona jest jeszcze mokra, bo ja ją oczywiście wcześniej umyłam i Wy zróbcie to samo. Odkrajam buraczki, odstawiam na bok. Tę część, gdzie wychodzi łodyga, a zaczyna się buraczek, po prostu odkrajam i wyrzucam. Ona jest dosyć twarda, dlatego ja z niej rezygnuję, ale możecie ją dodać do, do swojej zupy. Została nam sama łodyga. I teraz to już od Was zależy, jak ją grubo pokroicie bądź drobno. Ja będę kroić, zobaczcie, muszę to obrócić, bo trochę mi będzie niewygodnie, praworęczna jestem. Będę ją kroić na takie drobne kawałeczki.
Dochodzę już przy krojeniu do liści. Zobaczcie, ja teraz ten nadmiar tutaj sobie przesypuję do garnka. Wszystko już jest w buraczkach, tylko nie ja. I teraz, tak jak Wam mówiłam, dochodzę do liści i te liście również będę szatkować drobno tutaj razem z tymi łodyżkami. Tu przy tej samej końcówce, gdzie są liście, ja jeszcze pokroję to w drugą stronę, bo wszystko było kronio-, krojone razem z łodygami, a ja je jeszcze dodatkowo rozdrobnię właśnie krojąc w drugą stronę. I do garnka. Bardzo Wam polecam, takie gadżety w kuchni się sprawdzają. Ten gadżet do gotowania jajek jest fajnym urządzeniem. Zobaczcie, jak ten kolor ze środka, ten czerwony kolor zniknie, znaczy, że moje jajka są ugotowane na twardo. Tu na środku są też takie podziałki, zobaczcie, twarde, średnie, miękkie i w zależności od tego, jak, jak kolor nam wskazuje, w takim stanie są nasze jajka. Moje jajka w tej chwili, jak widzicie, są pół twarde, pół miękkie. Z buraczka odkrawam ogonki i teraz są dwie możliwości. Albo go pokroję na drobną kostkę, słupki, jak, jak lubicie, albo zetrę na tarce o grubych oczkach. Ja będę kroić. Podobnie jak liście i łodygi botwinki kroiłam na drobne kawałki, w tej chwili z buraków też zrobię taką małą siekankę. Jak zwróciliście uwagę albo nie, ja buraka nie obierałam ze skórki. Są to młode warzywa, więc ta skórka nie jest taka gruba i twarda, a przy skórce zawsze się znajduje najwięcej witamin i minerałów. Dlatego ja, ja tą skórkę sobie zostawiam do zjedzenia w zupie. Ostatni składnik, który wrzucę do garnka razem z botwinką, to będzie czosnek. Jak ja zawsze mówię, czosnek możecie przecisnąć przez praskę bądź pokroić drobno. Ja kroję. Czosnek teraz wrzucam do garnka, do tej drobno posiekanej botwinki. Jak widzicie, rozbroiłam się już z moich części ochronnych, już nie będzie żadnych prac brudzących. W tej chwili do garnka z czosnkiem i botwinką wlewam wodę. Ile tej wody? No tyle, żeby przykryć wszystkie warzywa, woda była zimna. W tej chwili doleję e, tą łyżeczkę octu jabłkowego, doprawię odrobiną soli, nie za dużo, bo potem będziemy próbować do smaku. I dodam e, taką płaską łyżeczkę cukru.
I to wszystko. Zupa musi mi się zagotować, warzywa muszą się zrobić miękkie. Podczas gotowania jajek mówiłam Wam, abyście zaraz po ich ugotowaniu wyjęli je z tego wrzątku i zalali je lodowatą zimną wodą. To jest naprawdę bardzo dobry sposób i to jest ten sposób na obieranie jajek. Zobaczcie, ja w tej chwili jajko, co prawda już jedno zdążyłam obrać, jajko w tej chwili obtłukuję całe. Jest już całe obtłuczone i zobaczcie, w tej chwili ta skorupka, ona będzie praktycznie sama nam schodzić. Nie będzie takich problemów z obieraniem, te jajka będą naprawdę też do tego ładne. O, zobaczcie, ona aż sama chce schodzić. Popatrzcie, jak to też dodatkowo mało czasu zajmuje. Proszę bardzo, jajko jest całe obrane, gotowe. Jajka już obrałam, buraczki jeszcze nie są na tyle miękkie, żeby wyłączyć ich gotowanie, ale w międzyczasie mogę przecież pokroić koperek. Koperek jest oczywiście wcześniej umyty, będę go kroić dosyć drobno, zobaczcie. Przychodzi taki moment podczas krojenia koperku, że trafiamy na takie grube łodygi. Ja wtedy przerywam i obrywam z tych grubych łodyg te najcieńsze, najbardziej delikatne fragmenty koperku. A potem kroję je tak samo, jak wcześniej kroiłam cały pęczek. Teraz sprawdzę, czy moje warzywa już są miękkie, czy są odpowiednio miękkie. Zaraz zobaczymy. Taki kawałek buraczka na przykład. Jest bardzo dobry. Widzę, że zupę muszę jeszcze doprawić odrobinę solą. W tej chwili już wyłączę grzanie i zupę muszę ostudzić przed dodaniem pozostałych składników. Ogórki. Przedostatni składnik chłodnika, który nadaje niesamowitej świeżości tej zupie. Możecie je pokroić w drobną kostkę czy, czy jakieś drobne kawałeczki. Ja akurat ogórka lubię startego na tarce na grubych oczkach. Kiedy botwinka w tej wodzie ugotowana przestygnie całkowicie, podkreślam całkowicie, możemy ją wymieszać z pozostałymi składnikami. Czyli ja dolewam maślankę. Mm, jaki piękny kolor, zobaczcie, się już robi piękny kolor naszego chłodnika. I do tego wrzucam koperek i ogórki.
Teraz wszystkie składniki razem ze sobą wymieszam i na około dwie godziny włożę do lodówki. To wszystko musi się ze sobą przegryźć, przejść smakami razem i za dwie godziny tą zupę będzie można podawać. Jajeczka pokroiłam, zobaczcie, na takie ćwiarteczki i za chwilę miną dwie godziny i będę mogła wreszcie podać i zjeść ten nasz chłodnik. Zupa już swoje odstała w lodówce. Te minimum dwie godziny to jest naprawdę dobry czas, żeby wszystkie składniki się ze sobą przegryzły. Ja ją w tej chwili nalewam do miseczek. Bardzo Wam polecam taką zupę. Jak widzieliście, jest bardzo prosta w przygotowaniu i nie wymaga praktycznie żadnego doświadczenia. Ja tę zupę dekoruję jajeczkiem. Zobaczcie, ono sobie tutaj będzie pływać w tej zupie. Życzę Wam jak zawsze smacznego. Polecam, subskrybujcie kanał. Obiecuję więcej takich fajnych, prostych i sprawdzonych przepisów. Do zobaczenia!